Cześć, witam ponownie na moim kanale. Tym razem też na tym samym podoku, co byliśmy wcześniej. O, chodzą gryzonie, oczywiście zainteresowane. No i tu mamy nowy sprzęcik. Equinox 800. Nie podgryzuj. Także zobaczymy, co tym sprzętem znajdę, bo jeszcze powiem szczerze, że nie mam zielonego pojęcia, jak on chodzi. Ale ogólnie to jest, o już zainteresowany. Ogólnie to jest, widać, stabilny, bo nie wzbudza się jak Simplex, strasznie, strasznie przeskakiwał, strasznie wzbudzał się. No ale ten na razie jest cichy, to zobaczymy. Dobra, to widzimy się przy pierwszym dołku. No i mamy pierwszy ładny sygnał. Stały. 24, 23. Tutaj jestem z synem. Pomaga mi kopać.
Halo.
Także dobra, to kop. Zobaczymy, co będzie. I widzimy się przy dołku. No i niestety pierwszy dołek. Ołów. Ale kawał ołowiu. No i tak ładnie biło. Dobra, do następnego. No i drugi sygnał mam. W miarę ładny, 14-15. No nie mogę się trochę przyzwyczaić, bo tutaj jest skala trochę mniejsza i w ogóle... Zaraz zobaczymy. No, dobra, mały sygnał, mały przedmiot, także kopiemy. I oto taki malutki guziczek wyszedł. Płaski. <laughs> Tam syn chodzi. No szukaj, szukaj. No. Z takiego dołka taki malutki guziczek. Idziemy dalej. No i jest pierwsza monetka. Trochę dostała szpadlem. Ale co to jest? Baba na wózku.
Wiktoria? Tak, Wiktoria. Wiki. Do następnego. Kolejny dołek i takie coś wyszło. Było to złożone. Nie wiem, co to było. I od czego to. Do następnego. No i z takiego dołka takie coś wyszło. Nie wiem, co to jest, jakaś zatyczka.
Klamka od drzwi.
Co mówisz?
Klamka od drzwi.
Syn mówi, że to jest klamka od drzwi. A może i masz rację? Kawałek klamki. Że tak się trzyma i się otwiera. Może i ty masz rację. No ale jakby ktoś wiedział, to też piszcie. Idziemy dalej. No i z takiego dołka wyszło takie coś. Jakieś takie prążkowane. Myślałem na początku, że to będzie serduszko, ale nie wiem. Jakby kolczyk? Nie wiem. W domu oczyszczę, to będzie może lepiej będzie. Wiadomo, co to jest. No ale jakby ktoś też wiedział, to też piszcie śmiało. Do następnego. No i z takiego dołka wyszedł płaski guzik. Jest tak zjechany, że nic nie widać. No ale łóżko ma. Dobra. Lecimy dalej. No i kolejny dołek, nie wiem, czy widzicie, ale tam w samym, samym rogu, o tu, jest jakaś okrągłość. Ale nie wiem, czy to jest moneta, czy to jest guzik. Zaraz zobaczymy. Delikatnie szpadlem. Guzik. Nie, moneta. Moneta czy guzik? Nie wiem. Strasznie cienkie. Jakieś esy floresy są, ale słabo bardzo widać, ale to jest chyba moneta. Zaraz zobaczę. Albo guzik, nie wiem. Strasznie dojechane.
Ale wygląda na monetkę. W domu się oczyści, to się zobaczy. Dobra, widzimy to się w następnym dołku. Tu mam ładny sygnał. 28. Stałe. Wykopiemy i zobaczymy. No i wyszło kawałek harmonijki chyba. Raczej to była harmonijka. Ale taka gruba? Nie wiem. Ale nie, to raczej to nie będzie harmonijka, nie wiem. Może jakiś przyrząd od jakiejś maszyny. Nie wiem. Gdyby ktoś wiedział, to piszcie. No i tym razem takie coś wyszło. Nie wiem, co to jest. Tak to wygląda. Do następnego dołka. Hej. No i jest kolejny dołek. I kolejne okrągłości w dołku. Co to jest? Tym razem to jest no standard. Baba na wózku. Tym razem chyba to jest George V. George V. A data? Data jest nieczytelna. Ale w domu wyczyszczę, to będzie widać. No i kolejna. No i kolejny dołek. I kolejna moneta, ale dostała szpadlem. Kurczę, tak jest twardo i... Ale to już jest totalny wycieruch. To nie będzie George Piąty, ani baba na wózku. Nie wiem. W domu wyczyszczę, to zobaczę. Może coś będzie lepiej widać. No ale monetki wychodzą. Do następnego. Tutaj mamy ładny sygnał.
20, 21. Także kopiemy. I widzimy się przy dołku. No niestety z tego dołka wyszedł taki kapsel. No ale sygnał był ładny. Stały. No niestety, polmosy tak biją. Idziemy dalej. No i kolejny dołek i taki malutki guziczek. Biło na 7-8. Kurczę, ciężko jest się przyzwyczaić do tej skali, bo w Simplexie guziki przeważnie biły tak na 42, 45. A tutaj 7-8. Nie wiem. Trochę mniejsza skala jest, no ale trzeba się przyzwyczaić i się nauczyć. Dobra, do następnego. No i z takiego dołka wyszło takie o serduszko. Czy to serduszko? No serduszko, ale nie wiem, od czego to mogło być. Tutaj widać, że coś jeszcze było. Sygnał był taki 13-12 i stały. Dobra, idziemy dalej. No i na koniec w dołku wyskoczyło takie coś. Nie wiem. Chyba to jest, mi się zdaje, takie obejma od klucza, od drzwi. Dobra, będę się zbierał, bo już się robi ciemno. Słabo dzisiaj było. No ale cały czas nie może być fajnie. Dobra, to widzimy się na podsumowaniu. Do zobaczenia, hej. Cześć, witam na podsumowaniu. Tym razem co wyszło, to widzieliście, no ale tu bardziej już się trochę obmyłem, to lepiej widać. Od czego tu zaczniemy? Może od tych starszych takich śmieci, nie wiem co to było. Grzechocze coś tam w środku, nie wiem, albo rdza, albo nie wiem. Możliwe, że rdza. To myślałem, że to harmonijka, ale to raczej chyba nie będzie harmonijka. Albo w Polsce to kiedyś znalazłem właśnie parę takich, ale cięższych. To było od harmoniki, ale to taka, nie wiem, może i masywna jakaś była.
To podajże chyba od klucza. Obejma. Od zamku. No i jeden kapsel, co mnie właśnie zmyliło z monetą. Ze śmieci. Guziki. Ten to jest taki płaski, ten taki malutki. No i tutaj ten też płaski. Monetki. Monetki ładne wyszły. Wiktoria. Baba na wózku. 1901 rok. Tu dostała trochę szpadlem. Ale ładnym stanie, bo ładna patynka. Ładnie zachowana. Kolejna. George piąty. Też w ładnym stanie. No i także też baba na wózku. One penny. 1900 bodajże 17 albo 47. Dokładnie nie widzę końcówki, nie wiem. Ale też ładna. A trzecia moneta to już totalny deskrut. Ale raczej też albo George, albo Victoria. No zobaczcie, nic nie widać prawie, tak wytarta. No i z ciekawszych rzeczy to to jest ciekawego. Fajne. Nie wiem, co to jest właśnie. Takie zapinko i to właśnie to jest to też od tego. Z takim fajnym graberkiem. Widzicie? Tutaj wspomagam się trochę światłem, bo te światło mam tak słabe, że słabo by było widać. Tu właśnie kolega mnie poprosił w którymś filmiku, żeby robić bardziej jaśniejsze światło. Także robię. To jest coś pięknego. Nie wiem właśnie, co to jest za serduszko. Coś tu jeszcze było. Ale nie mam pojęcia, co to jest, ale ładne.
Ciekawe, jak to wyglądało w całości. Jeżeli ktoś by wiedział, to proszę pisać, bo jestem ciekaw. I tak samo to. To też jest bardzo mega. Nie wiem, co to może być. Wygląda to na kolczyk z takimi fajnymi graberami. Myślałem z początku, że to będzie sreberko. Ale to wygląda coś na bardzo starego i to nie będzie kolczyk, bo tu nawet nie ma zapięcia. Nie wiem, nie mam pojęcia. Też tu coś było na dole. Ale to jest naprawdę super i też jestem ciekaw, co to może być. Jeżeli będzie ktoś wiedział, to piszcie. Chętnie się dowiem. No. Tak to wyglądało. Słabo ogólnie. 3 monetki tylko. No ale co zrobić? No. Także pozdrawiam Was serdecznie. Wszystkich grupowiczy, wszystkich detektorystów w Polsce, za granicą. Trzymajcie się ciepło i do następnego filmiku. Hej.